Dzień dobry Państwu. Przy ulicy Roweckiego jest start i meta ćwierć maratonu polickiego. W tej chwili tutaj y, organizator Ryszard, Ryszard, Ryszard Kamiński ustawia pachołki wyznaczające trasę.
Piotr Pawliński to jest kolejny zawodnik, który dobiega do zakończenia siódmego metra, kilometra naszego biegu z numerem sześćdziesiąt.
Za chwilę bieg y, dobiegnie końca. Ćwierćmaraton policki to ogólnopolski y, bieg
Damian Olejarz. A my powolutku na trasie już dzielimy troszeczkę naszą yy, drogę, żeby widzieć można było zawodników, którzy będą kończyć bieg i ci, którzy będą biegać dalej.
na tej trasie. Za chwilę zawodnicy będą wbiegać na metę.
Rady Miejskiej Artur Echaus. osiemdziesiąt dwa. Jacek Stadnik. Jacek Stadnik, trzydzieści trzy i pół minuty. E, zawodnik z Zielonej Góry. E, Bartek Jurgiewicz ze Szczecina to miejsce drugie dzisiejszych zawodów.
Mam nadzieję, że
Gratulujemy serdecznie zawodnikowi.
słychać nazwiska y, osób, które zajęły, mężczyzn, którzy zajęli pierwsze i drugie miejsce. Jacek Stadnik z, z Zielonej Góry, jak się nie mylę, jest zwycięzcą tegorocznego ćwierćmaratonu.
I teraz niezmiennie ta, e, e, to miejsce się nie zmieniło.
Następny zawodnik kończy bieg.
Andrzej Łuc ze Szczecina na miejscu trzecim.
Andrzej, Andrzej Łuc ze Szczecina na miejscu trzecim.
I już w ten sposób pierwszą trójkę mamy, a następnie nikt nie przyspiesza, jak jeszcze ma trzy kilometry do mety. Także mety.
To są zwycięzcy. Drugie miejsce, tak? Trzecie. Trzecie.
Kolejny zawodnik z numerem sto trzy,
Trzecie. A pan? Czwarte. Wspaniale. dziewięćdziesiąt dziewięć to też nie jest zwycięzca.
Marcin Organka, Ruch Łabędź.
Mamy tutaj zwycięzcę?
Zaraz go znajdę, zaraz go znajdę.
pięćdziesiąt cztery, pani Maria Mąka stwierdziła, jeszcze mam trzy kilometry. No tak jest. A tu oczywiście mamy już kończącego dwóch zawodników. pięćdziesiąt siedem to jeszcze nie jest kończący bieg. Paulina Wasielewska oczywiście y, zwyciężczyni trzydzieści dziewięć zero sześć orientacyjnie. To będzie czas Pauliny. E, oczywiście e, luźny bieg, bo nie było potrzeby e, mocno się e, ścigać. Paulina jest bardzo mocną zawodniczką.
E, I to dosyć młodą jeszcze jak na bieganie po ulicach, więc odnosi dużo sukcesów, co jest także sympatyczne. Dwójkę zawodników, zawodniczka jeszcze będzie miała trzy kilometry i Błażej Mirowski, który
Zwyciężczynią tego dystansu w Policach w ćwierćmaratonie jest e, pa, pa,
Paulina Wasilewska, tak, miło mi.
kończy już
pa, Paulina Wasilewska.
Tak, ja tutaj...
ten bieg.
Który to, który to jest twój bieg w, w tym sezonie?
Ło, czterdziesty któryś myślę.
czterdziesty któryś? To co, to częściej, częściej niż raz na tydzień?
Ten sezon jest masowy. Wczoraj właśnie, tak, nawet w majówkę trzy starty w tygodniu się zdarzały.
No to naprawdę jest <laughs> olbrzymi wyczyn.
Także
Ile kilometrów tygodniowo przebiegasz?
<laughs> nie dużo, bo tak sześćdziesiąt siedemdziesiąt skupiam się bardziej na jakości, bo rok temu miałam kontuzję kolana, z której wyszłam.
Mhm.
No i z tego się najbardziej cieszę, że mogę po prostu wrócić do pasji, którą kocham całym sercem. I po prostu nawet takie bieganie, bo wczoraj zrobiłam życiówkę, więc wiedziałam, że nie pobiegnę na sto procent. trzydzieści siedem minut wczoraj ustanowiłam, dziesięć kilometrów.
Na dystansie dziesięć kilometrów w biegu ulicznym, tak?
Dokładnie w Pobierowie, Baltic Run Pobierowo też polecam bardzo bieg.
Jaki to jest czas na, na tle wyników takich e, ogólnopolskich?
Z numerem jedenaście bieg kończy Paweł Czerwiński.
Ogólnopolskich to myślę, że nie jest aż taki wysoki, bo dużo kobiet biega w przedziale trzydziestu ośmiu do trzydziestu siedmiu minut dyszkę, ale dla mnie to jest naprawdę życiówka po tylu latach biegania, bo biegam już piętnaście lat, co prawda z przerwami, właśnie kontuzji.
Z numerem osiemnaście Radosław
Cieszę się, że mogę w tym trwać i się poprawiać.
Dziękuję bardzo i gratuluję.
Bardzo dziękuję.
Gałamaga.
Wszystkiego najlepszego w następnych zawodach i w ogóle
Ślicznie dziękuję wzajemnie.
I widzimy do biegu do mety zbliża się Piotr Pawliński.
w działalności sportowej. Paulina Wasilewska, zwyciężczynią na tym dystansie w Policach.
Lewa strona, zapraszamy po tej stronie, tak jest.
Zwyci- w, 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 oczywiście wśród kobiet.
Siódmy kilometr kończy Basia Jagielska oraz Marek Krych.
Następni zawodnicy dobiegają do mety. Pogoda jest idealna, jak mi się wydaje, dla takiego biegu. Zawodnicy mają komfort termiczny, nie ma deszczu i ogólnie mogą osiągać wyniki, bić rekordy życiowe i rzeczywiście z, z, z przyjemnością mm, robić to, co lubią, czyli biegać na dystansach z reguły ćwierć maratonów, półmaratonów, pełnych maratonów, bo to są zawodnicy, y, którzy w ulicznych biegach długodystansowych się kwalifikują. Tutaj zaprezentowali swoje możliwości.
I kolejny zawodnik, który kończy zawody, po nim będzie jeszcze jeden i pani, która zajmie drugie miejsce w dniu dzisiejszym z numerem trzydzieści dwa Robert Wigruk kończył, skończył bieg, a z numerem dwadzieścia pięć Justyna Chałka.
Ja wszystkim, ja wszystkim Państwu serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania naszych informacji na kanałach informacyjnych YouTubie, Facebooku i stronie w w w. Następna kobieta dobiega do mety. No to kobiety, które w tyle zostawiły bardzo wielu mężczyzn. Zwyciężczyni i, i pani, która jest druga. Gratulacje dla zawodniczki.
Numerem czterdzieści trzy Krystian Kubik z Gryfic zakończył ten bieg.
Dziękuję. Dziękuję Państwu i do widzenia.